Drogie dzieci, wczoraj dostaliście zadanie domowe dla chętnych. Chodziło o to, żebyście napisali wypracowanie, jaką dyscyplinę sportową lubicie. Ale pewnie nikt nie zrobił zadania, skoro nie było obowiązkowe. Czy się mylę? Może ktoś jednak zrobił? Tak, tak, panie Decker, tak, ja zrobiłem zadanie i to bardzo chętnie, uwielbiam wypracowania. Jest tutaj. Napisałem całą stronę, tak mi się spodobał ten temat. O, świetnie, Nils. Nie liczyłem na to, że ktokolwiek to zrobi. A tu cała strona. Jestem zdumiony. Dobrze, no to zobaczmy, co tu napisałeś. Tak, dobre U. No, napisałeś bardzo dobre wypracowanie, Nils, i żadnych błędów ortograficznych. Naprawdę się postarałeś. Zasłużyłeś sobie oczywiście na dobrą ocenę. Dostaniesz 6 z gwiazdką. To nie był sprawdzian, ale mimo to trzeba docenić twoją pracę. Proszę, oddaję Ci Twoje wypracowanie. Najlepiej od razu je spakuj, bo inni uczniowie zrobią się zazdrośni. Och, dziękuję, panie Decker, ale chyba przejrzę jeszcze szybko. Bardzo podoba mi się ta gwiazdka, mógłbym na nią patrzeć bez przerwy. O mój Boże, on naprawdę zrobi wszystko, żeby się przypodobać. Och, jak mnie to wkurza. Kochani, muszę sobie przynieść kawę. Wiecie, że bez kawy nie zaczynam lekcji, a dzisiaj potrzebuję jej szczególnie, dlatego zostawię Was na chwilę, ale zaraz będę z powrotem. Skoro pan Decker sobie poszedł, mam świetną okazję, żeby dać Nilsowi nauczkę, bo naprawdę mu się należy po tym, co dzisiaj zrobił. Mam świetny pomysł. Wziąłem dzisiaj ze sobą zabawkowy pistolet. Mam go od balu przebierańców. Leżał w domu. To tylko zabawka, nie jest prawdziwy, ale wygląda zupełnie jak prawdziwy. Podejdę z nim do Nilsa i pogrożę mu z pistoletu. Chyba zrobi ze strachu portki. Hej, Nils! Ręce do góry albo strzelę. To nie zabawka, nie żartuję sobie. O nie, proszę nie. Naprawdę masz broń? Jest prawdziwa? Można z niej strzelać? Proszę nie strzelaj. Muszę to jeszcze przemyśleć. No cóż, kto wie, może jest prawdziwy, a może nie. Ale wiesz co? Chcę od ciebie tylko jednego i nic ci nie zrobię. Wezmę sobie twoje wypracowanie. A w domu powiem, że to ja je napisałem i że to ja dostałem szóstkę. Moi rodzice się ucieszą. Wypracowanie jest teraz moje. Nie ma tutaj imienia Nilsa, jest tylko szóstka z gwiazdką. Równie dobrze ja mógłbym to napisać. O nie! Moje wypracowanie! Marvin je wziął, a chciałem je pokazać mojej mamie. O nie!
Drogie dzieci, jestem. Niestety kawa się skończyła, ale przyniosłem sobie sok jabłkowy. Panie Decker, panie Decker, bo Marvin groził mi z pistoletu. Chyba był prawdziwy i kazał mi oddać mu moje wypracowanie. To z szóstką z gwiazdką. Powiedział, że nie zastrzeli mnie, jak to zrobię. I bardzo się wystraszyłem. No i dałem mu to wypracowanie i teraz ja już go nie mam. Co? Broń? Na mojej lekcji? W mojej klasie? Prawdziwy pistolet? A, Nils, to niemożliwe. Nils, Marvinowi można wiele zarzucić, ale na pewno nie przyniósłby prawdziwego pistoletu do szkoły. Chyba to wymyśliłeś, co? Przyznaj się. <laughs> Poszło świetnie. Pan Decker nie uwierzył Nilsowi. Cool. Nikt nie będzie na mnie zły i będę mógł powiedzieć mamie, że dostałem szóstkę. Tylko muszę to szybko schować, żeby mnie nie przyłapał. Kochani, na dzisiaj to niestety koniec. Jeśli filmik Wam się podobał, kliknijcie kciuka w górę. Pamiętajcie, że możecie subskrybować nasz kanał i już nigdy nie przegapić żadnych naszych przygód. Nie zapomnijcie opowiedzieć o nas swoim znajomym. No, to do zobaczenia niebawem. Pa!